Z niewiadomych powodów scenarzysta zatrudniony do napisania tej sztuki zniknął po imieninach u cioci Steni wraz z zaliczką za scenariusz. Przepraszamy zatem Państwa za banalne rymy i ich częściowy brak, ale tekst został napisany amatorską ręką.
Miłość to ściema, miłości nie ma, są tylko głupie zauroczenia. Ziomek, teraz to wiem, gdy to przeżyłem, sam to sprawdziłem, dopiero teraz zrozumiałem jak.
Czy mnie wzrok nie okłamuje? Coś w kieszeni ci wibruje.
Ach, jak ja się dobrze czuję, gdy komura mi wibruje.
Lepiej odbierz, bo coś czuję. Wibrowanie źle zwiastuje. Może coś podstępnie knuje? Kogoś zabić ktoś próbuje. Może giełda bez czuje, a ja kasy potrzebuję.
Człowieku, nie bądź takim materialistą, trzeba się wyluzować.
Sobie żyć ciągle truje, lecz czy rymów ci brakuje?
Ach, ja rymy ciągle czuję, a komura wciąż wibruje. SMS-a odczytuję. Och, źli chłopcy, czemu ciągle się bijecie? Weźcie swoich ludzi lepiej, bo znów się pobiły rody. Strój powodem jest niezgody, lecz jest pomysł w mojej głowie, karę śmierci ustanowię. Od księciunia.
Mózg księciunia nie pracuje, rymów zuje już nie czuje.
Zaraz tu się zbulwersuję, przestań już rymować zuje. Moi ludzie zastrajkują, pobić tamtych potrzebują.
Witaj, piękna sąsiadko, pięknej Julii matko. Mam do ciebie sprawę. Ta piękna istotka, córka twoja słodka, zakręciła w mojej głowie. Bez niej w życiu nic nie zrobię.
Słuchaj, kolej, za kogo się właściwie masz?
Och, mon Dieu, ale gafar, pozwól, że ci się przedstawię. Jestem Paris.
Ach, to zmienia postać rzeczy. Twojej sławie nikt nie przeczy. Jeśli córka moja młoda zechce cię, ja powiem zgoda.
Kiedy bliżej poznać mógłbym ją? Czy otwarty dla mnie jest wasz dom?
Ach, nasz dresiarski ród robi ważny cud, będzie panien wprót. Lecz jeśli córka moja nie zechce cię o panie, będziesz miała za panie mnóstwo innych panien.
Och, mon Dieu, więc nie męczę dłużej psie i zmywam się. Och, mon Dieu, co takie piękne dziewczę robi na przyjęciu samo?
Które dziewczę?
Ach, ty piękna wdzięko, pozwól, że ci się oświadczę.
Ach, łaskawy panie, czy nie wiecie? Przy pierwszym spotkaniu nie oświadcza się kobiecie.
Ach, ach, takie piękne dziewczę odrzuca mnie. Lecz jeszcze wrócę tu, by ponownie oświadczyć się. Parys odchodzi.
No wyjść to są didaskalia, tekst poboczny, miałeś tego nie mówić.
Znowu bunt w nas, weselego hono. Każdy tu
Ej, foko, wpadłaś mi w oko. Rozglądasz się w koło, minę masz wesołą. Grzywkę spuszczoną na bok, nogę za nogą stawiasz jak modelka i wyczułaś, że na ciebie zerkam. Podchodzisz tak blisko, że czuję twój zapach. Działasz na mnie jak drink z dodatkiem afrodyzjaka. Idź, idź, kotku, jak ci na imię?
Julia.
Chodź, stań tu przy mnie, chcę zobaczyć, co mówią twoje oczy. Tajemnicze jak piaski pustyni, jak ocean niebieskie. Gdy patrzę na ciebie, czuję szczęście. Gdy patrzę na ciebie, mówię wierszem. Ten rym gra me serce. Wśród fok jesteś mercem.
Oh my god, jaki freestyle!
Chodź na deka, będzie fajnie.
Ale ja jestem dziewicą i tu mówię szczerze. A jak ci na imię, mój cudny raperze?
Pojawiam się i znikam, i znikam, i znikam. O imię me nie pytaj, nie pytaj, nie pytaj.
Czy ja wiem?
Do góry głowa, dzieciak elo, do góry głowa. Będzie dobrze, pomyśl tak, a tak będzie.
Proszę rozbij tą szybę, proszę rozbij to lustro. Chcę ciebie widzieć i niech zniknie oszustwo. Proszę otwórz tą klatkę, proszę otwórz tą C. Chcę na to patrzeć i niech zniknie cierpienie.
Gdzieś ty była?
Jeździłam na desce.
Ród dresów nie jeździ na desce. Jakaś zmieniona, moje dziecko, jesteś.
Nic się nie zmieniło. Ten sam krajobraz za oknem, ten sam wiatr wieje, te same drzewa mokną.
Mówisz wierszem, z kim byłaś?
Pojawia się i znika.
Ach, tyś była z Romeem. Fajny ziomek. Jak mogłaś? On jest ze zwaśnionego skate'ów rodu. Nie ma wstępu do naszego ogrodu.
Ale ja go kocham nad życie. Ubiór to tylko okrycie. Och, Marto, pomóż Julii biednej połączyć się z nim małżeńskim węzłem.
No okej, pomogę jej. Może i mi się trafi jakiś skate. Miłość wszelkie kruszy mury. Pomogę, lecz ostrzegam z góry. Skejci walczą z dresami z grubej rury.
Cenię pomoc twoją, Marto. Z tobą się przyjaźnić warto.
Julia!
Och, idę na balkon. Romeo mnie woła. Jaka ci jestem wesoła.
Julia! Julia! Hej, kotuś, tak sobie myślałem, chodź hajtniemy, będą jaja jak się stali dowiedzą.
Ależ mości rycerzu, toć pierwsze to nasze spotkanie. Powinno być chwilą wzniosłą, tętniącą emocją. Może jakąś balladę zaśpiewaj? Poemat? Sonecik? Fraszkę jakąś? Cokolwiek!
Jakoś nie mam weny.
Ależ Romeo!
No dobra, wierszyk, może być? Stoję nad kałużą. A ta kałuża jest o taka duża. Bo gdy jest burza, to niebo się zachmurza i pada deszcz i stąd ta kałuża.
Pięknie, jakiś ty liryczny, romantyczny, sympatyczny. Wzruszyłam się.
Nie łam się, lala, przełam się. Muszę pogadać z tą starą bździąchą, co cię niańczy. Kopnij się po nią.
Bałta!
Czegoż chcesz od nas, o panie? Nieszczęście zwołujesz jak na zawołanie. Lecz z tego, co słyszałam, miłość cię przygnała. Więc może zmieni swoje przekonania, którą z panien chce i wybierze mnie. Już schodzę.
Och, mdleję! Och, dotyka mnie, przechodzą mnie dreszcze. Rób tak jeszcze, jeszcze.
Zemdlała, nie mam siły jej trzymać.
Och, jakiś ty silny, panie. Będę pamiętać twe twarde, męskie ramię.
Słuchaj, kotuś, chcę się hajtnąć z Julką. Kopsnij się do Laurentego, obliczymy koszty ślubu.
Wielka twa miłość dla tej panny. Czy ty tam będziesz? Czy się spotkamy?
Ja będę ćwiczył bycie cool, jeździł na desce.
Ach, dobrze, znaczy się... Okej, z chęcią przyjdę ustalić wasz ślub. Albo wasz pogrzeb. Kocham Romea, on woli Julię kochać, więc nie będę czekać ni szlochać. Nim tych dwoje ksiądz połączy, ich żywot dzięki mnie się skończy.
Odys dres. Chodzi w dresie, żeby nie znaleźć się w lesie. Dresy śmierdzą.
A ty co? W gacie narobiłeś? Krok ci wisi w kolanach, lansujesz się od wieczora do rana i myślisz, że co? Że jakaś laska jest tak najarana, że pomyśli, że coś go wypełnia. Przecież to sama bawełna.
Co? Jak śmiesz?
Chodzę w dresie, bo dresy są silne, jak wieść niesie. Mam trzy paski i lecą na to wszystkie laski. Wożę się srebrnym Lexusem. O świetności swej mówić nie muszę. Każdy w mieście zna Tybalta, który zmienia laski jak dobre auta. Więc nie zadzieraj z dresów rodem, bo wywieziemy cię samochodem. Dla nas jesteś nikim, cienkim zawodnikiem, zapatrzonym w siebie malutkim skejcikiem, z puści portkiem, który krok okrywa workiem. Jesteś dnem rozpaczy, dres ci tego nie wybaczy.
Wrzuć się na luz, koleś.
Co on gada? Czy on mnie obraża? Coś takiego się wśród dresów nie zdarza.
Zarówno ja i moi ludzie. Tak samo jak ty i twoi ludzie. Mamy plany i marzenia duże. Do celu idąc, pokonamy ród dresów.
Siema, Marto. Jutro ślub o 15:00. Powiedz Julii, żeby się odpicowała i przyszła.
Ach, przyjdę z nożem.
Moi drodzy, zebraliśmy się tu, żeby połączyć tę dwójkę świętym węzłem małżeńskim. Sorry że za ten brak freestylu, ale ta scena wymaga ode mnie powagi sytuacji. Tak, mam nadzieję, że to Romeo, że to Julia zostanie z Kate'em, a nie Romeo, zbezcześci święte spodnie z krokiem w kolanach.
Tak właśnie się stało.
Miłość rządzi się swoimi prawami. Romeo mnie nie chciał, więc teraz krew kościół plami. Ty, braciszku, siedź tu cicho, by i ciebie nie wzięło licho. Masz tu kasy całkiem sporo i siedź cicho, głupia zmoro.
Dobrze, ni słówka nie pisnę, mam tyle kasy, że wszędzie się wcisnę.
Jadę z Parysem do Bangladeszu, nara.
Wiem, wiem, to okropne.
Ale taka tragedia, taka masakra w biały dzień.
No, straszne, byli tacy młodzi.
Co mnie to obchodzi? Telewizor się zepsuł, a ja tu milionerów oglądam.
A. No dobrze, nie martw się, moje dziecko, mam tyle pieniędzy, że kupię ci 100 telewizorów. Chwileczkę. O, spójrz, Merkucjo pisze, że znalazł swoje prawdziwe powołanie. Uciekł z mleczarzem do Hiszpanii.
Tak, on zawsze był jakiś inny, ale milionerzy.
Oj, nie masz się. Obejrzysz na wideo. Ale teraz musisz wziąć rozwód, żebyśmy wzięli ślub.
Co ci nie ociera? Mój mąż dawno zginął w słynnej bitwie pod Monte Cassino, gdzie w krwi kałuży czerwone maki. Poginęli tam wszystkie bliskie mi chłopaki. Jeden tylko dotarł do Werony, ale już dawno żeniony z córką Henka z poczty. Zatem jesteś księdzem.
Zrzucę habit, będę krawcem.
Chyba pan żartować łaskaw, toś nie mogę wyjść za krawca.
W takim razie będę ogrodnikiem. Zawsze kochałem kwiaty.
Kiedy deszcz nie pada i wody coraz mniej, co mówię na to ja konewka? Kiedy kwiatki
Schną i Julia mówi hej, co mówię na to ja, konewka? Kiedy deszcz nie pada i wody coraz mniej, co mówię na to ja, konewka? Kiedy kwiatki schną i Julia mówi hej, co mówię na to ja, konewka? Mam konewkę w ręce lewej, siedzę pod drzewem i leję, leję, leję. Słońce grzeje, jeje, jeje, jeje. Póki mam konewkę, jeszcze tak źle nie jest. Jestem tu po to, żeby konewką chlusnąć. Kwiatki nie uschną, bo ja im nie dam uschnąć. Będę śmiał jak ze sikach i strażak, to jest konewka, więc uważaj. Kiedy deszcz nie pada i wody coraz mniej, to mówię na to ja, konewka. Konewka! Hej, co mówię na to ja, konewka?
Teraz zapraszamy na górę do sali 31 na dalszy ciąg naszego projektu na drugiej 7.